Witam wszystkim. Dzisiaj w niedzielę. Krzysztof mam na imię. Dla znajomych Krzysiek. Dzisiaj spróbuję zrobić żeberka w miodzie i w oliwkach. Oczywiście można dodać cebulki i obowiązkowo wszystkie różne przyprawy, jakie tylko mamy. Jeżeli ktoś nie ma za dużo przypraw, to idziemy oczywiście na efekt bardziej prosty, na łatwiznę tak zwaną. I sobie możemy wybrać albo zioła prowansalskie, coś tam z grilla, czy karkówkę klasyczną. I wtedy sobie po prostu dodamy trochę ziół prowansalskich do karkówki klasycznej. No i tam praktycznie to może być wszystko. Jak będziemy chcieli, to dodamy oliwki, miód i cebulę. Wszystko to jak wymieszamy. Oczywiście sól i pieprz jeszcze. Nie wspomnę, bo chyba wiecie o tym. Tu macie te takie przyprawy. I w tych przyprawach będziemy moczyć nasze żeberka. Tak jest. A ja, jako już, że tak powiem, trochę bardziej zaawansowany kucharz, to używam pieprz, wiadomo, bazylię, tymianek, cząber, oregano, paprykę taką słodką, ostrą. No i czubrycę, albo taką czerwoną, to jest też ostra, to uważać, albo bułgarską. No i też czasami troszkę tam szczyptę dodam tych y, takich, na, co na łatwiznę się idzie. No i oczywiście listek, ziele angielskie i tutaj oliwki i to, co mówiłem wcześniej. No to co? To będziemy zaczynać, nie? To ja tak, wezmę. Tu jeszcze tam wam tylko pokażę, że też mam cały taki koszyk wielki z przyprawami. To naprawdę, bo tutaj ja w to dużo uwagi przywiązuję do tego. Tak. No to co? Będziemy już teraz zaczynać. To robimy to w ten sposób, że po prostu tutaj jak wymieszaliśmy sobie te całe przyprawy wszystkie, bierzemy takie żeberko i w tym wszystkim, ja już to wcześniej oczywiście zrobiłem, bierzemy to sobie i moczymy w tym całym. Raz, dwa, trochę tak o, dużo tu wyszło. I gotowe. I dajemy do tej brytwanki całej, o.
Tu jak już jest włożone i tak te cztery tak samo zrobię. Prawda? I ja, żeby tutaj yy, miał ręce i nogi, bo to muszę ładnie poukładać, to ja to wszystko, bo tu nie mam jeszcze statywu. Akurat dzisiaj, bo dawno nie używałem kamery, bateria mi wysiadła, dlatego robię to telefonem komórkowym. No i tutaj jak będą już leżały te wszystkie te, to na końcu miodem posmaruję i wrzucę oliwki i cebulę pokrojoną. Także ja na razie zakończę, a za chwilę będzie druga część. Trzymajcie się.